Witam się z Wami serdecznie w tę zimno, wietrzną niedzielę. Na dworze mamy śnieg, który spadł w nocy. Wieje zimny wiatr i jest zimno. Temperaturę obecnie mamy około 0 stopni, ale w nocy ma być mróz do minus 3 stopni. Także chociaż w kalendarzu mamy już wiosnę kalendarzową, wiosna zaczęła się 21 marca, to chociaż dzisiaj mamy już 6 kwiecień, niedzielę, to dalej mamy pogodę zimową. A ja dzisiaj przychodzę do Was, żeby Wam pokazać kwitnący amarylis. Tylko tutaj mi się to nie podoba, łodyżka taka, a już ją zdjęłam. I tutaj właśnie pokazuję Wam roślinę doniczkową, ozdobną, która nazywa się amarylis. A dlatego Wam pokazuję tę roślinkę, bo ona właśnie już zakwita. I tak wygląda amarylis kwitnący w doniczce. Zobaczcie, ta roślinka, która u mnie teraz stoi na parapecie okna, ale zdjęłam ją z okna, żeby Wam bardziej ją zaprezentować. Ona charakteryzuje się tym, że ma dużo kwiatów. W zasadzie to pęcze, a kwiatów ma tylko dwa. I gdybyśmy policzyli te pęcze, to już Wam mówię, ile mi tu wychodzi. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Trzy duże i trzy małe pęcze. O, tu jeden jest tak jakby trochę oparty o drugiego. No i ma bardzo piękne białe kwiaty. Po raz pierwszy ta roślinka ma aż tyle pęczów. W poprzednich latach <clears throat> miała dwa pęcze i dwa kwiaty, a na początku miała jeden kwiat. A teraz zobaczcie, ona wypuściła tak jakby w doniczce z boku, takie małe cebulki tu były. I z tych cebulek wyrosły znowu właśnie kolejne roślinki. Także z tej głównej roślinki matki jeszcze z boku wyrosły tak jakby jej dzieci. Także w sumie tutaj mamy trzy roślinki. Także doniczka jest duża, one się mieszczą i tak one wyglądają.
Także właśnie teraz mamy już 6 kwiecień i amarylis właśnie nam zakwita. Z tego co pamiętam, w poprzednie lata zakwitał koniec stycznia, w lutym, w marcu, a ten myślę, że dlatego, że tych kwiatów jest dużo i tych pęczy, dlatego później rozkwita. No i chciałam Wam go pokazać właśnie ze względu na to, że jest bardzo pięknym kwiatem. Kiedy byłam młoda i chodziłam do liceum, to w pracowni historycznej był amarylis, tylko on zakwitał w styczniu, w zimie zawsze zakwitał i miał czerwony kolor kwiatów. A ten, który Wam pokazuję, jest właśnie biały. No i bardzo mi się <coughs> podoba. Uważam, że jest wart uwagi Waszej i dlatego chciałam Wam go zaprezentować i pokazać, bo jest bardzo piękny. Tak wygląda właśnie rozkwitający amarylis biały i jest to roślina, która wywodzi się z krajów tropikalnych, dlatego że <clears throat> teraz w Afryce mamy lato. W Polsce, prawda, już no, zima już się skończyła, zaczęła się wiosna, więc w Afryce mamy odwrotnie, a więc kończy się lato, a zaczyna się jesień. No i ta roślina właśnie zakwita, pochodzi z Afryki i dlatego zakwita wtedy, jak w Afryce jest lato. Tak bym Wam to przedstawiła. Bardzo piękny kwiatek. No i mówię, jeszcze tutaj ma tak dużo tych pęczy. Pięknie kwitnie, na takich łodygach ma te kwiaty, na takich grubych łodygach, a liści ma bardzo mało, zobaczcie. Miał kilka listków, ale te listki uschły, może dlatego, że za mało go podlewałam. I właśnie myślę, że dlatego te listki uschły, także liści ma mało, ale za to charakteryzuje się pięknymi kwiatami. No i jeszcze muszę powąchać te kwiatki, żeby Wam powiedzieć, czy pachną. No prawie, prawie nie, w ogóle nie wydzielają żadnego aromatu. No ale zobaczcie, jakie piękne kwiatuszki. Śliczne.
Może tak zrobimy, zajrzymy. No, piękny. Postaram się jeszcze <clears throat> nagrać Wam jeden filmik właśnie o tym kwiatku, jak zakwitną wszystkie pąki. Myślę, że wtedy będzie wyglądał jeszcze ładniej. No ale dziś już pokazałam Wam, jak wygląda teraz, kiedy ma właśnie dwa kwiaty i rozwijające się pąki. Bardzo piękny kwiat, ozdobny. Także postawię go zaraz, jak skończę ten filmik nagrywać, postawię go na parapecie okna, żeby był widoczny bardziej no, z szosy. Także będę już kończyć ten krótki filmik. Jeśli amarylis, ten kwiatek ozdobny, Wam się spodobał, to polubcie ten filmik. A jeśli chcecie, żebym nagrała jeszcze jeden filmik, jak zakwitną wszystkie jego pąki, to subskrybujcie mój kanał. Także żegnam się z Wami, kochani. Życzę Wam miłej końcówki niedzieli i dużo ciepła w ten mroźny dzień. Pa!